Dla mnie niezależność to jest wtedy, kiedy nikt za bardzo nie, nie wkracza w moją wyobraźnię i w moją przestrzeń i mogę to, co sobie wymyślę, przerzucić na, na język filmu i producent, i współtwórcy, i współpracownicy nie wtrącają mi się tak, żebym był czuł, że jestem, że to nie jest moje. Więc dla mnie niezależność przede wszystkim jest ważna niezależność artystyczna. Jeżeli mam warunki do tego, żeby stworzyć film taki, jak bym chciał, przy pełnej współpracy z, z ludźmi, z którymi pracuję, jestem otwarty na pomysły i tak dalej, ale ja mam poczucie, że, że robię to, co, to, co sobie tam ułożyło się w głowie, to jest dla mnie niezależność pełna. Producent mi stworzył takie warunki i jest ten system, że nikt mi nie powiedział dobrze, ale ma zagrać ten i ta, i ta scena wylatuje, bo, bo coś tam, nie? Więc to jest film dosyć niezależny wciąż, jakby w tej takiej mojej e, kartonowej e, stylistyce, nie? Bo ja nie oszukuję.
Co to za kartonowa stylistyka?
No, no, że to nie jest taki film taki, jak, jak to robią filmy fi-, filmowcy, nie? Że ja się dopiero albo się uczę zawodu, albo po prostu już, już jestem starym koniem i nie będę umiał tak gładko, nie? Że, że widzę różnicę między swoimi filmami a, a, a filmami innych twórców, zwłaszcza tych, którzy są po jakiejś edukacji głębszej, więc no, dlatego kartonowy.